Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Witam serdecznie wszystkich w porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Unoszenie barku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bark do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam na porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Bark do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bark do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bark góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim nowo przybyłym, nowo oglądającym. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Bark góra, dół. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Teraz troszeczkę się cofnę. Spróbujmy wykonać krążenia barków tak maksymalnie i wczuć się w nasze ciało, jak tam każdy mięsień pracuje na plecach, tak? I na szyi. I raz, powolutku, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Napiszcie w komentarzu, czy poczuliście, jak plecki fajnie pracują. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Teraz zginamy sobie przedramiona. Siądę dalej, żebyście lepiej widzieli. Oczywiście osoby, które nie mogą siedzieć tak jak ja, siedzą sobie tak, jak im wygodnie. Siądźcie sobie albo w zwykłym siadzie, albo w siadzie płaskim z oparciem o ścianę, no albo na krześle, tak jak Wam jest wygodnie. Ja siedzę tak, tak jest mi wygodnie i ćwiczymy dalej. Zginanie przedramion, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz zginałem przedramiona i łokcie unosimy do góry, tak? I raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Ręce na kolana. Jeżeli ktoś ma węziej, to węziej, kto szerzej, to szerzej. I przekładamy. Raz, dwa, trzy, <clears throat> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze, super. Siadamy sobie wygodnie, opieramy się plecami o fotel, ścianę, cokolwiek. Nogi wyprostowane w kolanach i palce na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Góra, dół palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz pochylamy się do przodu, chwytamy się za palce, trzymamy pozycję. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powolutku wychodzimy z pozycji. Damy troszeczkę szerzej stopy i skręcamy się leciutko do tej stopy, chwytamy się za palce i Trzymamy pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powolutku wychodzimy z pozycji. Do drugiej stopy się skręcamy. Pochylamy się do przodu, chwytamy się za stopę i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odchylamy się do tyłu, pochylamy się do przodu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Nogę, nie nogę, tylko stopę wkładamy w pachwinę i odwodzimy kolano lekko do boku. Tak, ja będę w ten sposób odwodził. Osoby, które tak nie dadzą rady, no to po prostu nie dadzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W tym ćwiczeniu wchodzimy po prostu na maksymalny zakres ruchu. Jeżeli ktoś ma taki maksymalny zakres ruchu, to to ćwiczenie będzie tak wyglądało. Jeżeli ktoś ma taki maksymalny zakres ruchu, to to ćwiczenie będzie wyglądało w ten sposób. Druga noga to samo, tak? Czyli w końcowy maksymalny zakres ruchu wchodzimy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, <clears throat> osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Wkładamy stopę w pachwinę. I teraz cała sztuka polega na tym, że tak osoby, które mają tyle, no to one zrobią skłon taki, tak, za dużo nie są. Osoby, które mają większy zakres ruchu i więcej, tym lepiej, tym bardziej mogą się położyć brzuchem na kolanie i dociągnąć tutaj do pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oczywiście przypominam, że wszystkie ćwiczenia wykonujemy w zakresie bezbólowym oraz że naciąg może powodować taki delikatny ból, ale delikatny to jest poziom jeden, maksimum dwa, nie więcej. I próbujemy dalej. I raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz odchylamy się do tyłu, tutaj, o, troszeczkę bliżej się przysunę. Mostek w sufit, głowa do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tak? Fantastycznie. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, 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 wdech, wydech i wdech, wydech. Super. To było ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy. Co się tutaj napisali, także dziękuję wszystkim za komentarze. Dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Widzę, to króciutko to wszystko trwało, trzynaście minut, to to jeszcze troszeczkę dodamy. Więc tak, e, dziękuję Zofia Lasek, Lucyna Kuszaj, Dana e, Fryjer, Makola, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Muhammad Pajzułajew, o, salam alejkum, salam alejkum, Aleksandra Osojca, Bogusława Szymaniak, mm, Anastazja Piotrowiak, Andrzej Kowy, Urszula Jaworowicz, Andrzej Kowy, Grażyna Netczyk. No to bardzo fajnie. Jeszcze sobie tak na zakończenie pobujamy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i tułowiem narysujemy, głową narysujemy kółka na suficie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. Za chwilę, w zasadzie o ósmej za parę minut, będzie poranny rozruch dla tych, co śpią nieco dłużej, tylko ustawię inaczej kamerę i zabieramy się do pozycji stojącej.